Grzegorz Hyży, Róże Ogrodowe, witajcie. Mam od Was informację, że chcielibyście, abym pokazał na przykładzie, jak ciąć niektóre róże, które wydają się dla Was trudniejsze. Ostatnio był film o cięciu odmiany Libertas. Przyjęliście go bardzo dobrze i dzisiaj drugi taki filmik właśnie na przykładzie róży piennej Sommerabend. Ja podchodzę do tej róży pierwszy raz przy Was, nie mam żadnego zamiaru już w głowie wcześniej ustalonego i będę wszystkie swoje wątpliwości mm, po prostu przed Wami y, odkrywał i, i je rozwiązywał. Ale zanim y, przystąpię do cięcia, to polecam Wam również zawsze ciąć ostrym sekatorem i poświęcicie na to minutę, doprowadzicie sekator do y, odpowiedniej ostrości i praca przebiega i sprawniej, i szybciej, i jest lepiej zrobiona. Oprócz ostrzenia sekatora jest jeszcze bardzo ważna rzecz, yy, którą należy co jakiś czas robić, czyli sprawdźcie sobie, czy sekator nie ma luzów, bo nawet jeżeli naostrzycie ostrze, ostrze będzie bardzo ostre, natomiast sekator będzie miał tutaj taki delikatny luz, yy, to yy, nic to nie da, po prostu dalej będzie się cięło źle. Dlatego polecam sprawdzać luz, jeżeli trzeba go skorygować, to tą śrubą dokręcacie tą śrubę, tą nakrętkę yy, i wtedy tnie się dużo, dużo lepiej. Nie szczypie sekator, tylko po prostu tnie. Ten drut trzeba usunąć, pamiętajcie o tym. Ok. Jeżeli chodzi o cięcie, to ja Wam proponuję zapamiętać sobie jedną bardzo ważną rzecz. Dokładnie trzy słowa. Trzy tematy. Pierwszy temat, od którego zawsze warto zacząć, jak się podchodzi do jakiejkolwiek róży, to są chore, przemarznięte pędy. Od tego zaczynacie. Czasem może się zdarzyć tak, że na wycięciu chorych, suchych, przemarzniętych pędów kończycie cięcie. Czyli to jest pierwszy punkt. Drugi punkt to jest cięcie pędów starych. I też może się okazać, że po wycięciu chorych, przemarzniętych pędów i wycięciu pędów starych, albo tylko starych, jeżeli chorych i przemarzniętych nie było, też na tym kończycie cięcie. I też się nic nie stanie. Zawsze to jest lepsze niż nie zrobić cięcia w ogóle. I dopiero trzeci temat, trzeci punkt, trzeci krok, to jest wycinanie tych najcieńszych pędów, tak zwanego siana, jak ja to mówię.
Jak już dojdziecie do wprawy, to tak naprawdę będziecie robić to jednocześnie. Jednocześnie będziecie wycinać pędy chore, jednocześnie stare i jednocześnie cienkie. Ale zanim dojdziecie do tej wprawy, to dobrze jest robić to w, na podstawie tych trzech kroków. Więc pierwszy krok, pędy suche, chore. Ja tu mam tutaj taki, widzę w środku korony suchy pęd, wycinam go. Obchodzę sobie roślinę dookoła i szukam pędów suchych. Czasem suchy pęd to jest też stary pęd. Bardzo często się tak zdarza. Wobec tego po prostu wycinacie sobie wszystko, co jest suche i stare. Jeżeli on jest cienki, to ja potem do niego wrócę. Na razie się skupiam na tych najgrubszych, yy, chorych pędach. Tutaj mam taki pęd, który jest pędem dla mnie problematycznym. To jest ten taki czerwony, czerwonawy pęd. Widzicie? On wygląda podejrzanie, szczególnie w tym miejscu. W tym miejscu wygląda najgorzej. Te takie przebarwienia czerwono-brązowe, tak? Ale jeżeli tutaj na końcach pędów będą nabrzmiewać jakieś pąki, tego sobie weźmiemy, bo to jest co innego. Jeżeli tutaj będą nabrzmiewać jakieś pąki, to znaczy, że ten pęd jeszcze żyje. Ja widzę, że on jeszcze żyje, tak? On jeszcze żyje. Tutaj delikatnie coś nabrzmiewa. Więc teoretycznie można go zostawić, tak? Bo on jeszcze żyje, ale mnie on się już nie podoba. Wiem, że ta tutaj jakaś, jakiś rodzaj rany, on będzie się y, pogłębiał i ten pęd już tutaj na dole nie wyda nic ładnego, więc ja go mogę wyciąć albo całkowicie, albo mogę go wyciąć powyżej tego miejsca, które wyglądało podejrzanie. To jest to. Jest to. To nie znaczy, że to jest jeszcze martwe. Możemy sobie zrobić coś takiego. I widzicie, na przekroju pęd nie jest czarny, ale cała tu skórka jest już czarna i to też będzie zaburzać przewodzenie w tym pędzie. Tutaj mam jeszcze pędy, w zasadzie takie, aha, jeśli chodzi o martwe pędy, to tutaj jeszcze widzę, że jest cały taki pęd, o, widzicie ten, on jest prawie że martwy. Tu, o, widzicie ten charakterystyczny taki kolor, brązowienie, wysuszanie się i jak się przyjrzę mu dokładniej, to tak naprawdę cały ten pęd powinienem wyciąć w tym miejscu. Tak. I teraz, żeby go wy- wyjąć, to jeszcze sobie wytnę go na dwa sposoby. O tak, tutaj wycinam, tutaj wybieram i tutaj.
Ogólnie jak patrzycie na tą roślinę, to ona ma taki kolor tych pędów taki oliwkowy, którego ja nie lubię. Widać, że te pędy, dużo tych pędów jest starych. Właśnie teraz przy, m, przystępuję do wycinania tych najstarszych pędów. To jest taki pęd, który był stary. Zawsze widać to po kolorze pędów, które stają się takie oliwkowe, srebrne. O. I takie pędy po prostu są nieproduktywne. Najczęściej dzieje się tak, że to są pędy, które są wewnątrz korony, tak? Czyli tam, gdzie już nie ma tego słońca dużo, yy, one są zacienione, nie mogą wydawać nowych przyrostów, a nowe pędy wyrastają jak gdyby nad nimi, zakrywają je. Tu mamy następny taki pęd i też w zasadzie powinienem go wyciąć całego. Też sobie go weźmiemy tak, zrobimy. Tu ciągniemy na dół, o. Zobaczcie, mamy tutaj. On pięknie kwitł dwa lata temu. Na tych wszystkich rozgałęzieniach były kwiaty, ale teraz już będzie coraz trudniej z tym kwitnieniem i to ono będzie coraz słabsze. Wycinam go. No i to wszystko, co było tutaj. Jednocześnie nie mogę się rozpędzić za bardzo z tym cięciem, bo muszę zostawić kilka ładnych, najładniejszych pędów. Nawet jeżeli to jest roślina stara i, tych, yy, i dużo tych pędów jest starych, to nie mogę wyciąć ich wszystkich, bo muszę zostawić część tych pędów, żeby na nich było to czerwcowe kwitnienie, tak? Tu mam jeszcze jeden taki pęd, który jest stary i właśnie to jest taki dobry przykład. Ten pęd. Ale gdybym go wyciął, to tak naprawdę stracę jedną trzecią kwiatów e, teraz w czerwcu, więc ja go zostawię i najprawdopodobniej wytnę go e, w przyszłym sezonie. W zasadzie pędy chore i stare mam usunięte i teraz przystępuję do takiego cięcia czyszczącego z tej największej drobnicy. Tam jeszcze wycinając tą drobnicę, będę wycinał część też i starych pędów, i chorych pędów, tych najdrobniejszych, których wcześniej teraz nie usunąłem. I po prostu zaczynam od najdrobniejszych. Tutaj mam dalej taką sytuację, że mam jeszcze gdzieś w głębi korony i drobny, i stary pęd. Usuwam go.
I tak jak mówiłem w przypadku Libertasa, warto, warto jest zrobić to cięcie dosyć wcześnie, bo jeżeli, tak jak ta odmiana ma dużo drobnych pędów, podobnie jak miał Libertas, to ona już wczesną wiosną zaczyna na tych drobnych pędach wypuszczać listki, czyli pąki zaczynają nabrzmiewać i z tych pąków rozwijają się listki. I jeżeli będziemy to cięcie robić właśnie późno, odcinając te już wyrastające listki, czy nawet pędy całe, to jak gdyby osłabiamy możliwość wyrastania mocniejszych pędów z tych pąków, które śpią, które jeszcze się nie rozwi- zaczęły rozwijać. A zależy nam na tym, żeby pobudzić do rozwoju pąki, które dadzą raczej grubsze pędy, a nie te najcieńsze. I można to uzyskać właśnie terminem cięcia. Im wcześniej będziemy cięli, tym lepiej. Cały czas tu znajduję jeszcze wewnątrz suche pędy, które wycinam. Czyli tak naprawdę więcej wytnę ze środka, bo tam jest najwięcej pędów takich, które już nic nie rodzą, bo są w cieniu w lecie, są zasłonięte liśćmi innych pędów. I też nie musicie tego robić tak super dokładnie, każdego cienkiego pędu, bo ta odmiana, nawet jak ona zostanie na niej trochę tych cienkich pędów, to nic się wielkiego nie stanie, a obfitość kwitnienia tego, tego czerwcowego będzie duża. Tu mamy fajny przykład dosyć młodego pędu, rocznego lub dwuletniego, który urósł i już w tamtym roku się rozgałęził i na nim były kwiaty. I podobnie było w przypadku Libertasa. Też miałem takie, mm, takie wątpliwości, dużo takich cienkich rozgałęzień i ciąłem je, ja to mówiłem, tak zwane krótkopędy. Można to ciąć bardzo króciutko, można ciąć na troszkę dłuższe pędy. Ja jestem zwolennikiem cięcia krótkiego. Tutaj na samym końcu mam też pęd, który był odcięty albo ułamany, urwany i tutaj zaczynało się takie zamieranie. Też sobie mogę to odciąć to, tak? Więc mam już tutaj czyste. Tak samo jest na dole. Jeżeli popatrzycie, to na samym dole macie pędy, które leżały na ziemi. Często były jakoś tam kosiarką uszkodzone, tak? To wszystko teraz mogę przyciąć. Tak, żeby pędy się kończyły kilka centymetrów czy kilkanaście centymetrów nad ziemią. Dzięki temu łatwiej będzie kosić i one się nie będą uszkadzać. I tak jak mówię, jeżeli chodzi o to cięcie tych, tej, tej drobnicy, to nie musicie tego robić jakoś bardzo szczegółowo. Robicie po prostu to tak, jak wam sekator siądzie. Nie przejmujcie się, czy to będzie dokładniej, czy mniej dokładnie. I tak pozbywacie się tego siana i o to chodzi.
O, tu sobie wytnę cały na przykład taki pęd, który też już zaczął się robić taki oliwkowy, mało produktywny, bo też był przykrywany innymi pędami. On by zakwitł jeszcze, ale to by był ostatni rok yy, wtedy, kiedy coś ciekawego by na nim mogło urosnąć. Jeżeli miałbym mało pędów, to pewnie bym go zostawił, bo bym zależałoby mi nawet i na takim. Powiem wam jeszcze jedną rzecz. Czasem jest tak, że mając taką, powiedzmy w cudzysłowie, trudniejszą odmianę do cięcia, macie opór, żeby podejść, żeby, żeby się przełamać, żeby zacząć ciąć. Jeżeli tego nie zrobicie, to też nic wielkiego się nie stanie i też ta roślina będzie ładnie kwitła, będzie przepiękna, ale problem, jaki jedyny się pojawia wtedy, to jest to, że nie zmuszacie jej do odmładzania się. Jak gdyby trudniej będzie takiej nieciętej roślinie wypuścić jakieś ładne, mocne pędy, które będą zastępować te starzejące się pędy. I to jest tak naprawdę jedyny minus tego, żebyście takiego cięcia nie zrobili. Ale jeśli chodzi o wygląd rośliny w czerwcu, to on będzie bardzo ładny. I jeszcze tutaj znajduję w środku korony starocie, które będę wycinał. Ta odmiana ma to do siebie, że ona jeżeli tworzy te zwisające pędy w dół, to tutaj u góry tworzy jeszcze taką czapkę właśnie tej drobnicy. I to dobrze wygląda, bo te pędy tutaj są krótkie, ale bardzo dużo jest tu kwiatów. Dzięki temu to kwitnienie jest takie równomierne. Tu mamy kwiaty i na całej długości tych zwisających pędów. Gdyby tego nie było, to tu byśmy mieli taką, taką łysą przestrzeń. To by wyglądało gorzej. No i czasem właśnie jest tak, że macie już prawie kwitnienie zrobione i zatrzymujecie się na tej czapce u góry i tak naprawdę nie wiadomo, co tu wycinać, co usuwać, co nie usuwać. Ja też tak czasem mam i, i, i się waham. Ale tu jest dużo właśnie fajnych jeszcze pędów, takich w miarę młodych i nie najcieńszych. Tego suchego badziewia nie ma tu dużo, więc tu jest jeszcze ok. Tu mam jeszcze takie. Cały ten pęd jest, cały ten pęd jest lichy. Mogę go jeszcze zostawić, żeby tutaj coś się wypełniało w tym miejscu, ale ten pęd jest mało produktywny, mało na nim wyrośnie.
Podobnie z tym pędem. To też jest pęd, który był w cieniu. I w zasadzie nie wiem, czy nie wytnę go w ten sposób, bo zobaczcie, tu by mało co, tylko takie delikatne końcóweczki tu zaczęły nabrzmiewać. Tu wszędzie nic się nie dzieje, żaden pąk śpiący tu się nie chce obudzić. I jak tylko ta roślina dostanie liście, to, to on będzie cały czas w cieniu, więc go po prostu wycinam. Podobnie jest i z tym pędem. Tutaj to też, ale tu go jeszcze zostawię, chociaż mógłbym go, mógłbym go nawet uciąć w tym miejscu, bo tutaj widzę, że zaczyna coś nabrzmiewać, więc mogę go nawet tak uciąć i być może to, co tutaj jest, zacznie, zacznie nabrzmiewać i z tego wyrośnie jakiś nowy, mocniejszy pęd. Jeszcze tutaj mam jedną też słabą gałązkę, która mi się tam wchodzi w środek. I to jest w zasadzie całe cięcie tej odmiany. Można to już tak zostawić. Zdecydowanie się to wszystko przejaśniło i o to chodziło. Czyli tak, wycięte pędy przemarznięte, suche, uszkodzone, wycięte pędy najstarsze, które były najczęściej w środku korony i wycięta drobnica. Te trzy rzeczy. Na tym koniec. Zajęło to kilka minut i pozostałe w ten sam sposób będę ciął. Jeszcze tutaj zwróćcie uwagę przy okazji tego cięcia, tutaj pokażę Wam jedną rzecz. Widzicie tutaj takie wybrane misy ziemi. Po prostu łopatą wybrałem ziemię, która tutaj była. Dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, tutaj rosły pędy od podkładki, tak zwane dziki. I ja tych dzików się musiałem, pod... zamiast usuwać je latem, nie zrobiłem tego, one były coraz grubsze i żeby się ich pozbyć porządnie, to musiałem się usunąć tutaj ziemię, żebym miał dojście do tej karpy tutaj i wyciąć je całkiem na zero, bez zostawiania sęków. Gdybym zostawił sęki, znowu te dziki wyrastałyby tutaj bez opamiętania.
I teraz to miejsce, które tutaj mi zostało, ja sobie nie wypełnię nie ziemią, tylko wypełnię sobie po prostu korą. Dlaczego? Dlatego, że potem łatwiej mi taką korę odgarnąć i dostać się do tego miejsca, z którym ewentualnie te dziki wyrastają, żeby je usuwać. To jest najgorsza rzecz, jeśli chodzi o pielęgnację róż piennych, właśnie te wyrastanie tych dzików. Na dzisiaj to tyle. Krótki film o cięciu róż ze zwisającymi pędami typu Sommerabend. Tu akurat właśnie na przykładzie odmiany Sommerabend. Tak to powinno wyglądać. Nie jest to trudne. Do zobaczenia.